To wszystko mamy w głowie, bo jeżeli nawet po prostu tylko chcemy, bo chcemy zrzucić kilka kilogramów i dzisiaj podejmujemy tą decyzję, a jutro czy pojutrze nie czujemy jednak, że jesteśmy do końca do tego przekonani i za chwilę drobna jakaś słabość nam się przydarzy, która absolutnie wszystko nam wywróci do góry nogami. To nie jest wcale dobre przygotowanie. To świadczy o tym, że źle odrobiliśmy pracę domową pod tytułem przygotowanie do całego procesu przemiany. To wszystko jest w naszej głowie. Ta chęć, ta wizualizacja emocji, jakie będziemy mieć wtedy, kiedy schudniemy. Bo tak jak powiedziałam na prelekcji swojej, to, co widzimy po swoim organizmie, redukcja kilogramów, jest to tylko efekt naszego ciała, to jest tylko skutek tego całego procesu, który przeszliśmy. Natomiast wszelkie zmiany odbywają się u nas w głowie. Do tego musimy się bardzo dobrze przygotować po to, żeby cały proces przemiany przejść z sukcesem, ale przede wszystkim, żeby nie dopuścić do efektu jojo, bo to jest mój cel numer jeden: zdrowo i bez efektu jojo.